Na pikniku indiańskim. Dobrze mnie słychać? Bo na pikniku indiańskim z okazji otwarcia pierwszego naturalnego placu zabaw w gminie Radzymin. W szczególności chciałabym powitać tematycznie głównego wodza gminy Radzymin, Krzysztofa Chacińskiego. Panie burmistrzu, zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszamy tutaj do nas.
Przytrzymasz mi telefon? Zobacz, czy mam telefon.
Panie burmistrzu, obiecana czapa.
O!
Brawa dla burmistrza.
No przed chwilą było!
Zapraszam wielkiego szamana, pana wiceburmistrza Krzysztofa Dobrzynieckiego.
Wielkiego szamana.
Zobaczcie, i od razu jak wywołałam szamana, to zobaczcie, co się stało. Słońce wyszło.
Można się poznać po włosach.
Teraz będzie mi ciepło.
Ale z rogami.
Witam serdecznie Apaczy z Rady Miejskiej, pana przewodniczącego Wiesława Solarza, panią radną Martę Reichert, panią Katarzynę Stokowską.
Kasiu, masz
Kochani, obrzędu poświęcenia placu zabaw dokona ksiądz prałat Stanisław Popis z parafii Radzymin. Zapraszamy, proszę księdza.
I administrantem.
No ministrant, no.
Tu jest szaman.
Urzęduje w kościele na mszy.
Drodzy mieszkańcy, wielki wodzu Krzysztofie Chaciński, serdeczne podziękowania za pomoc w wybudowaniu tego wyjątkowego placu zabaw. W imieniu plemienia Cegielnia chciałabym również podziękować Rokis za sfinansowanie dzisiejszej imprezy i za zieleń, którą nam ufundowali. Chciałabym podziękować również mieszkańcom za serce i wkład, za pomoc w wykończeniu tego placu zabaw. Dziękuję rodzinie Giera, Breńskim, Lao, Kuśkowskim, Leguckim, Dąbrowskim. Nie wiem, czy jeszcze kogoś zapominęłam, bo jestem strasznie zdenerwowana. Proszę wybaczyć, jeśli o kimś zapomniałam. A Hubertowi Płócienniczykowi, który bardzo nam tutaj pomagał, rodzinie Wilkowskim, rodzinie Rutkowskim,
Nie
No i proszę wybaczyć, jeśli pominęłam kogoś jeszcze. Teraz oddaję głos głównemu wodzowi.
Krzysztof, musicie bliżej stanąć, bo się ten, włączy mikrofon bliżej.
Szanowni Państwo, ja chciałbym podziękować radnej Agnieszce Krawuckiej, która
Raz, dwa.
Tak, brawo.
zostawiła serce na tym placu zabaw. Angażowała Państwa, prosiła Państwa o pomoc, a Państwo pomagaliście i też zostawiliście tu serce. Bardzo dziękuję za te prace społeczne, które tu się odbywały, bo wspólnymi siłami udało się to miejsce przywrócić do życia i mam nadzieję, że będzie Państwu bardzo, bardzo długo służyło, zwłaszcza najmłodszym cegielnianom.
Tak jest.
To teraz poprosimy o uroczyste przecięcie wstęgi, a potem dokonamy poświęcenia. Dzieci, dzieci moje z Cegielni, zapraszam Was. Zapraszam dzieci z Cegielni do przecięcia wstęgi. Nie bójcie się, chodźcie.
O, zabraknie nożyczek.
To dla Was jest plac zabaw, to jest dzisiaj wasze święto.
Zabraknie nożyczek.
Widzisz? No właśnie dla Marty.
Agnieszko, ja nie, tylko panowie burmistrzowie i dzieci.
Zaraz zerwą.
I po dwie osoby do nożyczek stajecie.
No niech poczekają. Najpierw niech dorośli.
Wyciągamy i dwie osoby do nożyczek. Żebyście stanęli po dwie osoby, dobrze? Chodźcie, kochani, chodźcie.
Janka!
Do przycięcia.
No czekaj.
Szamon koło księdza. Agnieszka, ty?
3, 4! Brawo! Księżu prałaci, można prosić.
Mama!
Mama!
O, jak ja się zgasiłem!
Dobrze, moi drodzy, to poświęcimy ten plac. Co prawda woda nieświęcona, szaman nie poświęcił wody, to ja to dokonam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wszechmogący wieczny Boże, wszystko, co istnieje, pochodzi od Ciebie. Pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni jako znak nowego życia, oczyszczenia z grzechu. Ufni Twoje miłosierdzie, błagamy Cię, odpuść nam nasze grzechy, abyśmy z czystym sercem mogli Ci służyć, a gdy choroba, inne błogosławieństwo, niebezpieczeństwa, zakusy złego ducha będą nam zagrażać, niech nas chroni Twoja opieka i błogosławieństwo. Prosimy o to przez Chrystusa Pana naszego. Moi drodzy, no jestem pełen podziwu ten plac, bo tu po kolędzie chodziłem taki mały, a teraz duży. Mam nadzieję, że będzie Wam dobrze służył do zabawy, jak tu Pani powiedziała, dla dzieci, więc dzieci, żeby się dobrze tu bawiły, bezpiecznie. Sądzę, że rodzice też się będą dobrze bawić na tej zjeżdżalni przynajmniej, bo to zwykle tak jest, plac zabaw dla dzieci, tak jak pewien tata chodząc po kolędzie, dziecko 2 lata kupił potężną kolejkę dla syna. Żona mówi, to sam się bawi dobrze. Więc życzę Wam wszystkim dzieciom, dorosłym miłej zabawy. Moi drodzy, do Pana Jezusa przynosili dzieci, On brał je w objęcia, kładł na ręce i błogosławił. To samo dziś czyni w szczególny sposób właśnie poprzez miłość do dzieci. Dlatego też, moi drodzy, starajcie się rozwijać to zainteresowania dzieci i prośmy o błogosławieństwo. Boże Wszechmogący, ześlij swoje błogosławieństwo na ten plac, plac zabaw dla naszych dzieci. Niech szczęśliwie, radośnie i bezpiecznie odpoczywają, wspólnie się bawią, aby mogły cieszyć się beztroskim dzieciństwem, a w swoich rodzicach i wychowawcach znalazły przykład żywej wiary, mądrości i roztropności. Błogosław także wszystkim, którzy ten plac zabaw zaplanowali, wykonali, wsparli finansowo. Ześlij na nich wszystkich, na nas swego Ducha Świętego, który jest źródłem wszelkiej radości. Amen. Przytrzymaj. Nie bój się. Święcimy ten plac calutki. Szamanów i władzę.
Nie da rady. A taki ty Może to.
Teraz chciałam zaprosić
Tą górkę i tam się wspinać.
Chcesz takie puzzle ułożyć w domu?
One muszą być z kabla?